Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja dziś, moi drodzy, rozpoczynam swój urlop i powiem Wam, że tak się na niego cieszę. Mam tyle zaległości, mam tyle rzeczy, które chciałabym zrobić. Mam nadzieję oczywiście, że chociażby w połowie uda mi się to wszystko zrealizować. Niemniej jednak mam pewien plan. Czy go zrealizuję, zobaczymy, to się okaże. Natomiast w związku z tym, że mam teraz troszkę więcej czasu, to chciałabym z Wami więcej rozmawiać, więcej do Was mówić, więcej wywoływać w Was taką refleksję i chwilę zastanowienia się nad pewnymi kwestiami. A do tego zainspirowała mnie jedna z Was, z moich widzek. Alicjo, z tego miejsca bardzo serdecznie Cię pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję za to pytanie. Pisałyśmy sobie na Instagramie, więc Alicja wie, o co chodzi. Wy za chwileczkę też się oczywiście dowiecie, ale zanim to, moi drodzy, to pierwsze co, pójdę zrobić sobie przepyszną herbatę, zasiądę i powiem Wam, o co Alicja mnie zapytała. A Wy, moi drodzy, jeżeli macie ochotę na spędzenie odrobinę czasu ze mną, zapraszam Was z tego miejsca bardzo, bardzo serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku. Oczywiście zostawiajcie ślad po sobie w postaci komentarza. Nie przedłużam, zaczynamy. Żeby było mi milej, to zapalę świecę. Jeszcze mam tą świecę wielkanocną, Yankee Candle, oczywiście wiecie, że bardzo kocham. I to są te truflowe, czekoladowe jajka wielkanocne, więc odpalamy. Dobrze, to odstawiam. Mam mojego zająca. Dobra, herbatka się parzy. A ja teraz tak sięgam po telefon i muszę wrócić do tej naszej rozmowy. Alicjo, tak jak powiedziałam we wstępie, bardzo, ale to bardzo Tobie dziękuję za tę inspirację. Mam nadzieję, że ta tematyka będzie Wam albo bliska, albo może gdzieś Was też zainspiruje akurat to, o czym będziemy teraz sobie rozmawiać. Alicja mi zadała pytanie, gdy jest Ci źle, masz jakieś lęki, strachy o jutro, o przyszłość, czym się ratujesz wtedy? Jakie są Twoje sposoby na te gorsze chwile?
Chcę się czegoś od Ciebie nauczyć, zaczerpnąć siły. Bardzo dziękuję. Bardzo trafnie postawione pytanie. Uważam, że w dzisiejszych czasach, gdzie jesteśmy tak bardzo, wiecie, przebodźcowani, gdzie dużo rzeczy dzieje się i one się dzieją szybko, jest ta zmienność sytuacji, mało rzeczy jest takich stałych, to powiem Wam, że można się zagubić, zresztą sami też macie pewnie tego świadomość. Ja bardzo często gubiłam się, bardzo często też szukałam takiego, wiecie, punktu, w którym sama dla siebie będę stanowiła odpowiedź. Ale przez to, że właśnie tyle rzeczy z zewnątrz do mnie przychodziło, tyle rzeczy powodowało, że nie umiałam się na chwilę zatrzymać, to no, dochodziło do takich sytuacji, że uciekałam w pracę. Do tej pory to robię, aczkolwiek staram się już nad tym panować i mam nadzieję, że jestem na dobrej drodze, że jakoś mi to, wiecie, wychodzi. No właśnie, to powiedzenie jakoś. Ale cały czas pracuję. Cały czas pracuję, cały czas jakby jestem w tej świadomości, że no muszę coś zacząć z tym swoim życiem robić, żeby nie zwariować. Ta odpowiedź nie będzie jednoznaczna, dlatego że natura ludzka jest taka, że nie lubi zmian. Ja co prawda do zmian zawsze podchodziłam z takim entuzjazmem, z radością. Ja wiedziałam, że zmiany w moim życiu są potrzebne. Zawsze zmiana w mojej ocenie i do tej pory chyba tak jest, ale może to wynika, wiecie, z mojego temperamentu, z mojego charakteru, być może też z doświadczeń życiowych, że zmiany powodowały we mnie taką ciekawość, taką ciekawość dziecka, taką niewinną. Jakby nie analizowałam tego, no dobrze, przyjdzie ta zmiana i co wtedy, czy ja sobie z nią poradzę. Ja nie robiłam takich analiz i nie robię do tej pory. Boję się czasem tych zmian, bo one są nieraz trudne. To są też decyzje, które podejmujemy w życiu. Nie zawsze te decyzje są słuszne, nie zawsze te decyzje są w zgodzie z nami. Niemniej jednak ja zawsze staram się szukać pozytywów w tym, jakich wyborów dokonuję. Dziś, mając świadomość tego, że bardzo często zmiany wprowadzają taką inną perspektywę, że nas czegoś uczą, że są pewnego rodzaju lekcją, nawet jeżeli to są trudne decyzje czy trudne zmiany, one powodują, że najwyraźniej do tej pory jeszcze nie nauczyliśmy się na błędach. Być może jesteśmy w pewnych schematach, które powtarzamy, powielamy bardzo często bez świadomości, bez jakiejś takiej autorefleksji, że To my tak naprawdę jesteśmy kreatorem tego, co nam się w życiu przydarza. To my dokonujemy wyborów, to my jesteśmy z tymi ludźmi, których my wybieramy. Bardzo często ja też, wiecie co, tak miałam, jeżeli chodzi o relacje damsko-męskie. Oczywiście nie będę tutaj Wam opowiadała swoich przykładów, nie będę mówiła Wam o moich wyborach, bo jakby nie to jest esencją tej mojej wypowiedzi. Niemniej jednak złapałam się na tym, że bardzo często angażowałam się zbytnio w relacje, oddawałam siebie, zresztą chyba skorpiony mają taką naturę, że oddają, jak już wiecie, wchodzą w jakąś relację, czy to jest przyjacielska, czy to jest relacja właśnie damsko-męska, czy to jest jakaś relacja bliższa, taka w rodzinie, to oddają całe swoje serce w 100%. Tutaj nie ma, wiecie, połowiczności. I ja jakby nauczyłam się nie oddawać i nie angażować siebie w 100%. Staram się wypośrodkować każdą relację. W każdej relacji obecnie teraz, jeżeli tutaj mówimy o relacjach damsko-męskich, daję sobie taką przestrzeń na swoje życie prywatne. Już nie rzucam się tak jak kiedyś ze wszystkim. Jak ktoś mnie poprosił o spotkanie, to rezygnowałam z mojego życia prywatnego, ze spotkań z koleżankami, z nagrywania na YouTube, z takiego relaksu też dla siebie, z dodatkowych zajęć, które gdzieś tam też miałam. Teraz po czasie wiem, że to nie powinno mieć miejsca. Ja teraz mówię, nauczyłam się dbania o tę moją przestrzeń taką psychiczno-fizyczną, która dla mnie jest istotna, która stanowi o mnie. Wcale to nie oznacza, że stałam się egoistką, choć po części można tak to określić. Niemniej jednak stałam się realistką, stałam się kobietą, która potrafi na tej szali, wiecie, położyć dwie kwestie, relacje, jakakolwiek by ona nie była, a z drugiej strony siebie. I tutaj zaczynam jakby ważyć, co w tym momencie jest dla mnie odpowiednie. I jeżeli druga strona, której powiedzmy odmawiam albo na przykład przekładam spotkania czy jakąś pomoc na inny czas, ona to przyjmuje, to świadczy też o tej drugiej osobie, że ona jest dojrzała. Świadczy to o tym, że tamta druga strona też mnie chce w swoim życiu. I nie tylko na swoich zasadach, ale również akceptuje moje zasady i moje warunki tej gry, tej relacji, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. I dla mnie kwintesencją takiej znajomości, takiej dojrzałej, takiego dojrzałego partnerstwa jest to, że ja Odmawiając komuś, zmieniając plany, pokazując inną możliwość rozwiązania danej sytuacji, po drugiej stronie nie słyszę, że jestem egoistką, nie mam cichych dni, nie mam rzucania, wiecie, słuchawką, nie mam braku odpowiedzi. Pamiętajcie, że zawsze brak odpowiedzi to też jest zawsze odpowiedź. Ja się tego nauczyłam. Więc jeżeli ktoś nam nie odpowiada na wiadomości, nie odzwania, to znaczy, że ten ktoś nie ma przestrzeni dla nas w swoim życiu. Dla mnie najważniejsza jest komunikacja. Niech ona będzie nawet bardzo bezpośrednia. Niech tam będzie półsłówka na zasadzie przepraszam, nie mam teraz czasu, odezwę się, jak gdzieś tam swoje sprawy poukładam. Okej, rozumiem, jesteś zajęta, masz swoje życie, nie obrażam się, jakoś sobie poradzę, dzięki za chwilę uważności. Ten czas, że mogłam się do Ciebie zwrócić i zapytać o wsparcie. Więc dla mnie takie znajomości obecnie są bardzo cenne. Dbam i pielęgnuję takie właśnie osoby w swoim życiu, takimi osobami chcę się otaczać i to świadczy, uważam, o tej dojrzałości. Być może odpowiadam trochę przykornie na pytania od Alicji, jak sobie radzę z trudnymi momentami, chwilami. Ja zamykam się. Ja przegaduję bardzo mocno ze sobą te trudniejsze momenty. Jeżeli mam ochotę na to, żeby płakać, to płaczę. Jeżeli mam ochotę pozamykać się i do nikogo się nie odzywać, z nikim się nie spotykać, to też to czynię. I nie mam do siebie o to ani pretensji, ani żalu. Nie mam już takich, wiecie, wyrzutów sumienia, że jestem sama ze sobą. Kiedyś miałam ten problem i kiedyś dla mnie takie, wiecie, izolowanie się od świata, od ludzi było czymś nie do pomyślenia. I tak jak częściej uciekałam w pracę i w momencie, kiedy miałam jakiś kryzys czy trudny problem, z którym sobie nie potrafiłam poradzić, uciekałam między ludzi. A to powodowało jeszcze większy chaos, jeszcze większe takie wewnętrzne moje zamknięcie, bo ta frustracja we mnie rosła. Problem nie był rozwiązany. Ludzie z zewnątrz przychodzili ze swoimi problemami, co mi absolutnie nie ułatwiało rozwiązywania moich problemów, więc stwierdziłam, to nie może tak dalej wyglądać, bo ja się po prostu wykończę. Ja nie odnajdywałam siebie w tym całym chaosie, w tym całym bałaganie, w którym żyłam. I powiem Wam, że w momencie, kiedy przyszedł na mnie taki kryzys, taki naprawdę kryzys mojej tożsamości, Stanęłam w prawdzie ze sobą. Stanęłam przed sobą i stwierdziłam: dziewczyno, już masz ponad 40 lat. Czy ty naprawdę chcesz, żeby twoje życie w ten sposób wyglądało? Czy ty naprawdę chcesz otaczać się takimi ludźmi, którzy absolutnie nic nie wnoszą do twojego życia, wręcz przeciwnie, powodują, że ty się czujesz fatalnie sama ze sobą. Patrzysz na to swoje życie, nie cieszysz się z tego, co masz, w jakim miejscu życia jesteś, co osiągnęłaś, jak siebie zbudowałaś, jakie masz wartości, kogo zaprosiłaś do swojego życia. I w momencie, kiedy, wiecie, zadałam sobie na głos te pytania, doszłam do wniosku, że tak dłużej być nie może, że ja takiego życia dla siebie nie chcę. Ja nie o takim życiu marzyłam. Ja nie takich ludzi w życiu chciałam mieć. Ja potrzebuję ludzi mądrych, dojrzałych, ludzi, którzy znają swoją wartość, ludzi, którzy oczywiście mają swoje problemy, ale potrafią o nich mówić z taką, może nie lekkością i łatwością, ale z takim jakby nie wyrzutem, tylko z takim tonem, wiecie, normalności, że takie rzeczy też się nam, dorosłym, przydarzają. I to jest piękne. I to jest piękne, dlatego że ja teraz mam życie, o którym może nie marzyłam, ale gdzieś tam z tyłu głowy zawsze mi przyświecał ten cel, że chcę żyć świadomie, że chcę móc świadomie wybierać, że chcę móc świadomie przeżywać chwile trudne, ale też chwile szczęśliwe. I w momencie, kiedy mam kryzys, bo te kryzysy są, wiecie, one są wpisane w nasze życie, w nasze DNA i chociażbyśmy byli najcudowniejszymi ludźmi, najbardziej ugodowymi, to zawsze, zawsze kryzys każdego z nas dopadnie. Mniejszy lub większy, tutaj jakby wiecie, nie chodzi o wartościowanie, co u kogo jest poważniejsze, trudniejsze, ale chodzi o samą tą świadomość, że te kryzysy będą się nam przydarzały. I teraz pytanie, czy my ten kryzys będziemy zamykali w sobie i będziemy myśleli, kurczę, dlaczego to przytrafiło się mi? Dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego ja ciągle mam pod górkę? Dlaczego wiele rzeczy mi nie wychodzi? Dlaczego ciągle trafiam na tych samych beznadziejnych facetów? Dlaczego te relacje przyjacielskie są takie, a nie inne? Wiecie, to są pytania bardzo negatywne. Ja odrzucam te pytania. Ja wychodzę z założenia, że zawsze w życiu wszystko dzieje się po coś.
Wielokrotnie Wam też o tym mówiłam. Jestem wdzięczna za każdą relację, za tę, która jest, za tę, która się skończyła, za tę, która trwa, w której tkwię, ta, która przyjdzie do mnie. Naprawdę wierzę, że wszystko ma swoje znaczenie. I dziś jestem wdzięczna za to. Powiem Wam, że ja też, to co dla mnie było też trudne, to to, że ja musiałam się też nauczyć odpuszczać. Jako stuprocentowa kobieta, jako stuprocentowa skorpionica zawsze byłam waleczna. Dziś już potrafię spojrzeć na daną sytuację, dany problem, dany kryzys, daną osobę, dane spotkanie, relacje na zasadzie odpuść, jeżeli na coś nie masz wpływu, jeżeli nie czujesz się komfortowo w jakiejś dyskusji, w jakimś konflikcie, coś z tobą nie rezonuje, odpuść. Naprawdę. I powiem Wam, że kiedy nauczyłam się tego, co prawda jeszcze nie w 100%, ale pracuję, cały czas pracuję, jestem w procesie, to powiem Wam, że zupełnie łatwiej mi żyć, łatwiej mi funkcjonować. Co prawda przeżywam pewne rzeczy dwa razy mocniej, bo ja jestem wypełniona po brzegi emocjami i bardzo często u mnie widać, jak jestem wściekła, jak jestem szczęśliwa, jak jestem smutna. U mnie to widać po twarzy, po słowach, po oczach, po mimice, po w ogóle widać w moim ciele, co się tam u mnie dzieje. Już z tym nie walczę, tylko nazywam rzeczy po imieniu. Mówię o frustracjach, mówię o tym, co mnie złości, wyrzucam to z siebie, ale jakby już teraz nie przeżywam tego. Kiedyś wyrzucałam, przeżywałam, chodziłam, byłam sfrustrowana, część dusiłam w sobie, rozkminiałam, rozkładałam na czynniki pierwsze. Dziś tego nie robię. Nie robię sobie, kochani, krzywdy. Wychodzę z założenia, że ten czas jest mi potrzebny po to, żeby energię spożytkować na bardziej przyjemniejsze rzeczy, takie jak chociażby napicie się dobrej herbaty, włączenie kamery, pogadanie do Was, na spotkanie z ludźmi, których chcę w swoim życiu, na ciekawe rozmowy, na bardzo rozwijające relacje. Ja tego teraz chcę i bardzo świadomie to wybieram, bardzo świadomie podchodzę do tego, co wpuszczam do mojego ciała, do mojego życia, do mojej głowy, do mojego serca.
I tym, kochani, żyję. Taka jest moja dewiza życiowa. I stwierdziłam, że jeżeli mogę Wam chociażby w części powiedzieć, jak właśnie radzę sobie z takimi trudnymi momentami i takimi kryzysami, które w życiu są, bo tak jak powiedziałam, one są wpisane w nasze DNA. Jeżeli chociażby jedna osoba gdzieś tam weźmie sobie te moje słowa do siebie i zacznie również pracę ze sobą, nad sobą, z własnymi emocjami i będzie w procesie zmiany, to ja będę szczęśliwa. Naprawdę. Dajcie mi, kochani, znak, co na ten temat sądzicie, jakie jest Wasze doświadczenie, jakie Wy macie emocje w sobie, jak Wy sobie radzicie z tymi trudnymi sytuacjami i jak w momencie takiej sytuacji kryzysowej, jakie macie sposoby na to, żeby zawalczyć o siebie, żeby zwalczyć te trudności, to będzie mi bardzo miło. Tam na dole czekam na Was w komentarzu. Jeżeli chcecie więcej takich pogadanek, a być może jeżeli Wy macie jakieś takie pytania, o których chcielibyście, żebyśmy sobie porozmawiali tutaj na forum, w jakimś filmie na YouTube, a nie chcecie zadawać tego pytania na przykład pod filmem, zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, bądź też, jeżeli ktoś nie ma, to zapraszam Was do napisania maila do mnie, więc zapraszam Was, kochani, do kontaktu. A tymczasem zabieram się za moją herbatkę i my widzimy się w dalszej części tego vloga.
A tymczasem zobaczcie, jak przepiękny kolor ma ta herbata. Jeszcze raz Wam ją polecam. Sir Williams i ona jest z gruszką. Przepyszna. Jeżeli lubicie białą herbatę, to ta jest strzałem w dziesiątkę. A tutaj moja cudowna świeca. I ostatnio przeprosiłam się, bo też dostałam uwagę pod jednym z filmów, że mam kiepskie oświetlenie, więc częściej teraz będę włączała tę lampę, żeby te filmy moje były znacznie lepszej jakości. Mam nadzieję, że będziecie widzieli tę poprawę. A oto moje dzisiejsze śniadanie. Dużo sałaty. To jest ta sałata, zawsze zapominam, rzymska. Do tego dwa jajka. Wiecie co? Miały być na miękko. Czy są? Są. Przecudowne. Jeszcze ciepłe. O, przed chwileczką je obrałam. Czy ja dobrze pokazuję? Tak. O, tak, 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 moi drodzy. O, to nawet takie Bardzo płynne, więc pozwólcie, że ja zabiorę się za moje śniadanie. Do tego oczywiście zielona herbata z pigwą Big Active.
Jestem, moi drodzy, śniadanie zjedzone. Pierwsza część tego filmu już jest zmontowana, więc bardzo, bardzo się cieszę. A teraz tak, przyszłam tutaj, bo po pierwsze chciałam Wam powiedzieć o cudownym duo, które uważam, że jeżeli miałoby mnie dzisiaj określić, to właśnie to będzie to. A mianowicie Kimbo. Wiecie, że ja kocham kawę Kimbo i wielokrotnie Wam polecałam tę kawę i będę Wam polecała. Pamiętajcie, 100% arabika, żadna robusta, żadne mieszanki, nie, 100% arabiki. Więc jeżeli poszukujecie dobrej kawy, wiecie, że ja zawsze Wam będę ją polecała. Próbowałam ją zdradzać z innymi i zawsze potulnie i pokornie <laughs> wracam do niej. Więc jak najbardziej, kochani, tutaj nic się nie zmieniło w tej kwestii. Jeżeli jesteście kawoszami albo na przykład rozpoczynacie swoją kawę, swoją przygodę z kawami, polecam ją Wam, tę włoską cudowność jak najbardziej. I drugim moim cudownym dzisiaj takim kompanem <laughs> mojego dnia jest Lulu Cacharel, który wielokrotnie ostatnio chyba przewijał się w moich vlogach, bo jakoś tak potrzebowałam, miałam taką, wiecie, nieodpartą potrzebę używania tych perfum. Dlaczego się pokazują te dwa produkty? Dlatego, że to już są, dlatego, że to już są, kochani, zużycia minionych dni. Tu już ostatnią resztkę wsypałam do mojego ekspresu. Flakon dziś ostatnią też resztkę na siebie wylałam, więc z tym kombo myślę, że będę kończyła tego vloga. I to, o czym pomyślałam, to od czego jakby zaczęłam tego vloga, że mam taką myśl, pewien taki pomysł, a mianowicie o ile mi się uda, postaram się teraz przez ten cały tydzień, może bez soboty, ale poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek nagrywać dla Was filmy. Może się uda, może podołam. Więc dziś ten odcinek będziecie widzieli na kanale. Niech Was nie zmyli to, że akurat dzisiaj ten film się pojawi. Ja za chwileczkę biorę sobie mój ulubiony, ukochany maślan sodu. Polecam również Wam tę suplementację. Poczytajcie sobie w ogóle o dobrodziejstwach tego maślanu.
No genialne. Ja odkąd zaczęłam używać te suplementacje i akurat tej firmy Yango, to nie jest film sponsorowany, ja sama za to zapłaciłam i teraz też zrobiłam kolejne sobie zamówienie, więc czekam, aż mi przyjdzie. Tam chyba zamówiłam sobie 4 opakowania od razu, wiecie, żeby mieć już na zapas, więc za chwileczkę się suplementuję, zgrywam pliki, montuję drugą część tego vloga i Wam wrzucam. Standardowo, tak jak zawsze, film pojawi się o 21, więc postaram się, żeby jutro ten dzień ze mną też był bardzo atrakcyjny. A jutro chciałabym wyjść, zobaczymy. Może w środę zrobię Wam food haul, bo tak jak powiedziałam, w planach miałam tą Biedronkę, więc lista już się tworzy. Chciałam jeszcze zrobić, moi drodzy, taki smalczyk wegański i upiec ten chleb białkowy, który też ostatnio robiłam do pracy, tyle tylko, że zrobię go z podwójnej porcji. No, będzie się działo, kochani, mam tyle planów, mam tyle rzeczy, mam dosłownie taką listę rzeczy wypisaną, jeżeli chodzi o tematykę filmów. Pewnie też zauważyliście, bo niektóre osoby też zaczęły się do mnie odzywać na Instagramie, że tam częściej się pojawiam, tam więcej jest takich czy też postów, czy częściej jestem na tych storkach. Tak, kochani, chcę, mam ten czas, mam ten vibe, czuję to, gdzieś tam coś się we mnie ostatnio odblokowało i chcę wykorzystać ten swój potencjał, to moje zaangażowanie. Mam nadzieję, że docenicie to i mam nadzieję, że będzie Wam to również sprawiało mnóstwo, mnóstwo przyjemności. Powtarzam to, co jeszcze zaczęłam na samym początku. Jeżeli chcesz dołączyć do tej naszej cudownej YouTube'owej społeczności, zapraszam Cię oczywiście do tego, czyli tam na dole taki czerwony przycisk subskrybuj, a jeżeli zaznaczycie dzwoneczek, no to wiadomo, że te filmy Wam nie będą uciekały. Bo ostatnio, i to jest nie tylko moje zdanie, też mojej Arlety, że coś ostatnio ten YouTube nam namieszał i miesza cały czas, obcina nam zasięgi, zresztą widzimy to wszyscy po wyświetleniach, po komentarzach, że tego jest coraz mniej. Wy też nieraz mi piszecie, że te filmy Wam się nie pokazują, więc mam nadzieję, że to jest tylko takie chwilowe zawirowanie, że wróci to wszystko na dobre tory, więc kochani, jak najbardziej, jeżeli macie swojego ukochanego twórcę, którego lubicie i chcecie wesprzeć, to pamiętajcie wpadać na ten kanał, no i przede wszystkim, no wiadomo, że subskrypcja nie gwarantuje jakby wyświetleń filmów. Jeżeli będziecie mieli subskrypcję i będziecie aktywni, to te algorytmy tak działają, że te filmy Wam nie uciekają, dlatego że jest jakaś interakcja. Jeżeli przez dłuższy czas macie tylko subskrypcję, a nie zostawiacie śladu po sobie, to YouTube jakby Odbiera to na zasadzie takiej, że ok, subskrybujesz, ale być może jesteś botem, więc nie będę Ci podsyłał kolejnych filmów tego twórcy. Dobra, kochani, to tyle ode mnie. Ja Wam bardzo, ale to bardzo, kochani, dziękuję za to, że byliście ze mną. Czekam na Was w sekcji komentarze. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza dłuższa pogadanka, bo na taką miałam ochotę, spowoduje, że też zatrzymacie się chwilkę i może będziecie mieli jakieś takie swoje przemyślenia. Tak czy inaczej, bardzo Wam dziękuję za dziś. Alicji jeszcze raz bardzo dziękuję za pytania. No i co, kochani, widzimy się w następnym moim odcinku. Do następnego. Ciao!